Cześć, witam. Rozpoczynamy nowy dzień, nowy miesiąc, drugiego kwietnia. Dziś bardzo sporo pracy się szykuje. Ostatnie moje dni są bardzo intensywne, bardzo pracowite. Głównym tematem dzisiejszego odcinka będzie K siedemset numer dwa z silnikiem czterysta koni. Jest tu kilka prac wykonanych bez waszej wiedzy. Jeszcze przed świętami udało mi się trochę pogrzebać przy nim. E, trochę go, że tak powiem, jeszcze doregulować, ale dalszy ciąg prac regulacji silnika, dostrajania go będzie przebiegał w dzisiejszym odcinku. Jest kilka fajnych, znaczy fajnych i niefajnych kwestii do rozwiązania jeszcze z tym ciągnikiem. Pracuję na ten moment z gruberem. Szykuję stanowisko pod owies na szybko dzisiaj, żeby szybko go właśnie posiać. No, drugiego kwietnia czy trzeciego kwietnia to nie jest szybko, ale warunki terenowe widzieliście, jakie są u mnie, wszystko non stop się topi. I tutaj tym ciągnikiem będzie pracował kolega Marcin, ja będę trochę jeździł z nim, żeby jeszcze tam pokorygować te dawki paliwa i tak dalej, i tak dalej. Ja będę wsiadał w kierowca jedynkę i leciał z pługiem. Zaraz on, jak tylko skończy e, robotę gruberem, albo już na jutro zepnie się z szóstką talerzówką i po mojej orce będzie od razu to roztalerzowywał, żeby za mocno się ta trójka nie zeschła znowuż. No i tak trzeba będzie lawirować e, w tym gruncie, aby po prostu to wszystko zrobić jak najlepiej i jak najbardziej optymalnie, tak? Dobra. Postaram się wszystko szybko streścić, abyście mieli pełny obraz e, wykonanych prac. Tych prac było wykonanych w ostatnich dniach tyle, że kilka odcinków tak na dobrą sprawę poszło papa, ale niestety, e, kiedy ma się nawał obowiązków, tak musi to wyglądać. I przed Państwem na samym starcie, voila, kolejny John Deere dotarł do mnie na remont do silnikowni. Co do silnikowni, e, silnik C trzysta osiemdziesiąt pięć już, już lada, lada moment, ale tylko muszę się obciąć, żeby móc go dalej złożyć. Lada moment będzie gotowy. Patryk był u mnie w któryś świąteczny dzień, zrzucił takiego właśnie John Deere'ka, czyli standardowy model czterdzieści czterdzieści pięć, tylko w wersji e, Euro trzy, czyli już na Common Railu. Mamy tutaj goły słupek bez układu wtryskowego, bez większości elementów, tak jak widzicie. I proszę Państwa, będę musiał wykonać ten remont jeszcze nie wiem w jakim czasie, ponieważ został tylko dostarczony i tyle wiem, że został dostarczony. Nie rozmawiałem z Patrykiem o tym na tak na dobrą sprawę, ale to wyjdzie w następnych odcinkach, tak? Patryk dowiózł mi jeszcze jeden prezent, ale no ze względu na warunki pogodowe on jeszcze stoi na lawecie i <coughs> jest przykryty, nie będę tego rozpakowywał teraz. Tak więc w przyszłych odcinkach Wam to powiem. Nie jest to nic jakiegoś tam super, hiper nadzwyczajnego, tak więc spokojnie, w następnych materiałach wszystkiego w tym temacie się dowiecie. Jesteśmy szybko przy Volvo. Oczywiście Bardzo słynny pasek został już wymieniony i uzupełniony w oryginalny, znaczy nie oryginalny, ale no w odpowiedni już e, pasek odpowiedniego rodzaju. To jest właśnie ten zestaw trytytek spięty w ten sposób, który zrobił całą robotę i tak na dobrą sprawę już się przyglądałem dziesięć razy tym trytytkom. To one jeszcze by mogły jechać, a jechać, one są kompletnie niezużyte. O, zobaczcie. Tak trytytki uratowały sytuację tamtejszego wieczoru. Jest ich spiętych raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, z czego cztery całe, a jedna była taka krótsza właśnie do napinania, do deregulowywania. O, i w ten oto sposób zostało już to wymienione z takiego otoż paska, a całym winowajcą awarii tego paska była oczywiście rolka napinająca, która zrobiła już swoje, wykonała już swoją robotę i po prostu wysypała się, wysypała się i przez nią pasek właśnie został uszkodzony. Wymieniłem tutaj ten zestaw e, pasków i napinaczy. Oczywiście tutaj mam dwa paski. Mam jeden osobny pasek od e, wenty, od, na, tak, od napędu wału do wentylatora, z wentylatora do pompy wody i przez dwie rolki napinające. I drugi zestaw paska, paska z napinaczem to jest od wału poprzez kompresor klimatyzacji, alternator, napinacz i z powrotem do wału. Więc wymieniłem już to wszystko w całym komplecie. E, dwóch właśnie napinaczy, dwóch pasków. Założyłem paski Contitecha e, na rolkach firmy S K F. Więc myślę, że jak na moje tutaj warunki polowo, drogowo, rolnicze i tak dalej, transportowe, zestaw ten będzie optymalny i wystarczający. Idziemy w kolejne zakamarki podwórka. No i proszę Państwa, M T Z-ciorek. M T Z-ciorek skończony, zrobiony, silnik dostrojony. Oczywiście te dymiące cylindry, to co było widać w poprzednich materiałach, była to wina, tak jak mówiłem, końcówek wtryskiwaczy. Dwie końcówki były takie, no strasznie ciężko pracowały, ciężko było wysunąć iglicę z tego, z korpusu końcówki i po prostu tak jakby były przytarte. Nie wiem dlaczego, nie wiem od czego, nie wiem jak. No po prostu one były dwie wadliwe i dwie tak właśnie sprawiały, że raz chodziły, raz nie chodziły. Są wymienione wszystkie na nowe. Nawet wam powiem, że poszedł jeden taki temat, e, bo, bo, bo no ciężko się to ściąga. Poszedł taki temat przy regeneracji tych wtryskiwaczy i to zastosowałem sam osobiście, bo naprawdę to był problem. Był problem co do samych wtryskiwaczy. Gdzie ja to mam tutaj? Słuchajcie, słuchajcie, tak. E, dwie tulejki od wtrysków tu w środku, gdzie wkłada się końcówkę już. Tak jak tu widzicie, ta jest głęboko w środku w farbie, tak.
A ta tutaj już jest czarna, ponieważ jest i ta tutaj, i ta tutaj, a ta jest jeszcze oryginalna. Są dwie nowe, te, a dwie stare. Dlaczego? Dwie poprzednie z tych dwóch wtryskiwaczy były w strasznie słabej kondycji i nie mogłem zastosować y, oryginalnych tych końcówek, tych tulejek, ze względu na ich brak i na ich no, niedostępność. Więc co się okazuje? Ko- końcówki te, tulejki te pasują idealnie i są identyczne rozmiarowo od Ursusa C trzysta trzydzieści. Są zamontowane od przysłowiowego ciapka i jest bajeczka. Na przyszłość, jakby ktoś tutaj w takich ciągnikach to robił, to śmiało może zakładać od trzydziestki wszystkie właśnie same te tulejki do wymiany końcówki i to będzie funkcjonować, bo to jest tutaj zrobione już przeze mnie oczywiście przetestowane. Tak więc, proszę Państwa, taka jeszcze była e, sytuacja. Ciągnik pracuje, jeszcze będę go chwilę testował. E, czekam na dotarcie e, klienta, który zarezerwował ten ciągnik. Jeszcze do dzisiaj do mnie nie dotarł, bo nie mogliśmy się zgrać. Ja nie mogłem dokończyć ciągnika, on nie mógł wyrwać się z pracy. Coś takiego, ale już podejrzewam, że w ciągu najbliższych dni spotkamy się i w końcu temat zostanie domknięty. I jeszcze w zeszłym tygodniu, w międzyczasie, a niech pokażę elementy, był u mnie na szybkiej reanimacji M T Z osiemdziesiąt dwa ze względu na brak hamulców. Tutaj miejscowego starszego rolnika bał się już jeździć po okolicy, bo hamulce się skończyły. No i tutaj miałem do wymiany wszystkie tarcze, wszystkie, tu wszystko akurat było zaolejone, tarcze są grube, ale są tak zaklejone olejem, że postanowiłem na ich wymianę, postawiłem na ich wymianę wszystkich, cały komplet, o wszystkich tarcz. Jak poprzez hamulec nożny, tak samo o przez hamulec ręczny. Wszystko wymieniłem chłopu i teraz jeździ, nie obawia się, dba o bezpieczeństwo na drodze swoje i nie tylko swoje, więc od razu mu to tutaj zrobiłem bez żadnego wahania. Wcisnąłem go w ten wolny właśnie taki międzyczas i wykonałem tą naprawę, no bez, bez waszego udziału, bo nie było po prostu kiedy, e, a roboty jest sporo, jak dobrze wiecie, tak więc zostało to wykonane w ekspresie. I idąc jeszcze za ciosem, mając tą taką dobrą pasę, nazwijmy to, remontową, yy, udało mi się zorganizować wymiennik, wyjąć całą podstawę filtra oleju z wymiennikiem olejowym od Mana, od patrykowego Mana dwanaście dwieście czterdzieści. Wymiennik został już zakręcony. Oczywiście yy, przy demontażu przez kolegę Patryka. Pozdrawiamy, dziad Transie. Yy, gdzieś oczywiście tutaj Mamy oryginalne śrubki, ale jedna gdzieś niechcący zaginęła, więc dobrałem w tym punkcie, gdzie idzie wsadzić nasadkę, bo tutaj, gdzie jest na Torxa, no nie da się wsadzić nasadki, a tu jest o tyle dużo miejsca, że jest możliwość włożenia nasadki. Przykręciłem to na zwykłą e, śrubę szóstkę z podkładką kontrującą i dokręciłem wszystkie śruby równo, ponieważ jedna została zgubiona. I teraz przy którejś okazji, któregoś dnia z międzyczasem założymy to, uruchomimy mana, zastosuję ten patent, który podsyłacie do mnie często, czyli płukanie e, układu chłodzenia oraz chłodnicy, która jest zaolejona olejem silnikowym, i zobaczymy, jak to wszystko wypali. Mam nadzieję, że niczego nie uszkodzi się, że zostanie to wszystko dokładnie wyczyszczone, wypłukane, no i będzie to chciało funkcjonować, tak? Jeszcze mówię, taki miałem ostatnio bardzo mocno remontowy, taką, taką remontową passę, że no robota szła jak wściekła, tak? Wracamy do kierowca i zaczynamy tamten temat. Dobra, bierzemy się do działania przy siedemsetce numer dwa. Jak widzicie, wszystko tutaj jest jak było, za dużo się nie zmieniło. Przekładamy zaraz ten wąż, który był zakładany tylko i wyłącznie z takich materiałów, jakie były i z, z, pośp- wynikający z pośpiechu dotarcia na zlot. Zakupiłem już oryginalny wąż siedemdziesiąt pięć milimetrów tego typu do układów e, turbodoładowanych i zaraz go tu wymieniam. Tak samo i wymieniam ten wąż od zasilania sprężarki. Tak samo też wyeliminowałem coś, co powinno być tu. A co tutaj było, drodzy widzowie? Jak pamiętacie zapewne z poprzednich odcinków, albo i też nie, był tutaj taki jeden bardzo poważny element, który został standardowo przez Łukasza wyeliminowany, ponieważ podniósł mi bardzo mocno ciśnienie, czyli korektor dawki paliwa względem ciśnienia doładowania. Nie funkcjonował on prawidłowo, mimo że z pługiem wszystko to wydawało się, że jest ok, ale jeszcze no, mam ten niedosyt swój własny i tu już proszę e, pozostawić to bez komentarza, to jest wszystko według mojego własnego widzimisię tak naprawdę. Więc postanowiłem rozebrać ten korektor dawki paliwa, przeanalizowałem jego budowę, jego funkcjonowanie, no i niestety coś z nim jest nie tak, e, mimo że membrana od ciśnienia, które wychodziło tutaj z kolektora e, ssącego, wszystko było szczelne, to ten korektor tak naprawdę on tak działał jak działał, chciał jak chciał. Miał podłączone też ciśnienie oleju e, z turbosprężarki, wypiąłem to wszystko, ominąłem, wyeliminowałem te smarowanie. E, przez niego też tak grawitacyjnie można powiedzieć, grawitacyjnie nie, No przez niego też, przez ten korektor dostawał się olej do wnętrza pompy i pompa była w ten sposób smarowana, ale e, zostało to też zmienione na starą wersję, czyli na wersję jak w zwykłym silniku od K siedemset, czyli w bok pompy wkręciłem tutaj i założyłem rurkę, którą dorobiłem oczywiście, oczywiście i w punkcie bloku, w którym oryginalnie w każdym silniku od K siedemset, w każdym silniku Jamza e, wychodzi punkt smarowania. Tak samo zasiliłem tą pompę jak w tamtych silnikach, w tamtych e, ciągnikach, e, w tamtych ciągnikach, no w, w oryginalnej jednostce, która jest montowana przy kirowcach K siedemset i to zostało już doprowadzone do takiej formy, a tu wyrzuciłem ten korektor dawki i postanowiłem sam regulować oczywiście dawkę poprzez pokrętła na regulatorze obrotów. Tutaj mam problem z odbijaniem dźwigienki. Dźwigienka mi słabo odbija i muszę zastosować jeszcze dodatkową sprężynę, ale to już tak na boku. No i teraz poprzez korekty dawki paliwa udało mi się podnieść zadymienie jedynie na razie, ale co za tym idzie, też podnieść moc i nareszcie odczuwam wzrost ciśnienia doładowania, ale to jest taki nie do końca jeszcze odczuwalny przeze mnie taki ten wzrost. Jeszcze mam ten dalej niedosyt i muszę zamontować. Dzisiaj zrobimy to na szybkiego, że tak powiem. Zamontuję wskaźnik ciśnienia doładowania, zobaczymy, ile ten silnik tu dmucha. Ja mam takie skromne przeczucie, że ta turbina jest walnięta. Nie jest to w dobrej kondycji, że ona poprzez ten korektor dawki paliwa tutaj przelewało się dosyć sporo oleju i ona chyba będzie przytarta. Ona za mało oleju mogła dostawać do smarowania korpusu, do smarowania łożysk. Takie jest moje skromne przypuszczenie, bo no, no nie ma takiego efektu, jaki bym oczekiwał od tej turbiny. Też wiele osób pisało, że może być tak, że po prostu ona będzie zbyt mało wydajna teraz do całego tego układu dolotowego i też może mieć to miejsce, ale jeszcze poprzez zmierzenie tego ciśnienia doładowania będę mógł coś więcej w stanie powiedzieć, tak? Korekty pompy co do dawki jeszcze sam prowadzę, jeszcze jeżdżę, kombinuję, ale to już jest bliżej niż dalej. Bez tego korektora jest o wiele, wiele lepiej. Dobra, co jeszcze ma, yy, mam za zadanie teraz szybko zrobić, żeby was tu nie zanudzić i jechać w robotę. Słynny wlew płynu wykonany przez mojego tatę, jednak w polu nie zdaje egzaminu. Gdy ciągnik rozgrzewa się do wartości osiemdziesięciu stopni, za dużo poprzez ten otworek wyrzuca nam płynu i po prostu są utraty tego płynu, ciągnik jest cały oblany, jest po prostu za chwilę e, moment grzania się silnika ze względu na zbyt małą zawartość płynu i należy tu wstawić zbiorniczek wyrównawczy i ten zbiorniczek już czeka. Czeka, chcę go tu zamontować, albo jeszcze chcę spróbować zrobić jakiś inny korek, ale najprawdopodobniej szybciej właśnie będzie zamontować ten zbiorniczek i dostosować go tutaj, bo on zrobi tą robotę, której potrzebuję tutaj i której oczekuję. Jestem już na polu. Jeszcze widać te mokre, ciężkie tematy. Jeszcze to nie jest zbyt Dobrze dospięta gleba, wieje wiatr, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. No i proszę Państwa, voila, oto jest ten zbiorniczek. Troszeczkę tak po januszowemu, ale ja jeszcze go muszę wypoziomować. Znaczy się już wypoziomowany jest, tylko muszę poucinać te szpilki. I bardzo ładnie dopasuje i bardzo ładnie się spisuje. Odpowietrzanie jest odpowiednie. Tu odprowadziłem jeszcze jeden nadmiar do takiej bańki, dlatego żeby po prostu zobaczyć, ile po rozszerzeniu się, po rozgrzaniu, ile cieczy ubędzie, bo nalałem do pełna. Wiadomo, jak się ciecz nagrzewa, to się rozszerza. I teraz wyrzuciło mi te dwa i pół litra na dobrą sprawę. I to już podejrzewam, że będzie zbędne i to będzie można wyeliminować, bo wiem, jaka już powinna być ilość w tym zbiorniczku i jak to wszystko powinno być. Teraz ciągnik stygnie i będzie płyn opadał, a jak tylko ciągnik się rozgrzeje, to znowu będzie wzrastać jego poziom. Tak więc zostaje to w ten sposób. Może tylko poprawię ten jeden pręt, te zamocowanie, bo tutaj jest wszystko ok, a tutaj jest no, trochę lipa. Eee, zaraz wam pokażę, bo mam pociągnięty krótkim wężykiem doładowanie, ile dmucha sprężarka. A co do takiej organizacyjnej kwestii, kolega Marcin dzisiaj nie dotarł po świętach. Jedyne co do mnie napisał, że dzisiaj nie jest w stanie yy, wstać z łóżka, tak więc pozdrawiamy chłopaka, dał mocno chyba w te święta wychodzi na to. No i też kolejna trochę januszowa przygoda dzisiaj. E, założyłem w końcu zegar do ładowania, dlatego w ten sposób, że nie mam dłuższego wężyka tam do środka, a ogólnie on wyląduje w miejsce smarowania turbosprężarki, e, tylko właśnie nie mam tego przewodu. No i musiałem to zrobić tak, jak w pudełku przyszedł w takiej tekturce ten zegarek. Tak go wsadziłem w tą instalację i tyle mi tylko wężyk wystarcza, ale widać, widzę co się dzieje. No i tak, mamy doładowanie do zero przecinek osiem maksymalnie. Z tego co wiem, ta turbosprężarka powinna generować jeden przecinek trzy bara doładowania, czyli jest to po prostu za mało, ale nie mogę też mieć jeszcze pretensji do końca, bo do tej turbosprężarki, bo yy, ten jeden cylinder jeszcze szwankuje. Jeszcze ten temat muszę rozwiązać, ale obstawiam, że chyba jednak turbo będzie dobre, tylko jeszcze mu będzie brakowało tego paliwa. Jeszcze ma za mało, za małą dawkę tego paliwa, żeby osiągnąć pełne doładowanie. Takie mam wrażenie, bo tak jakby no jeszcze lekko go przydusza, aczkolwiek no jeżdżenie z gruberem pięć i pół metra. O, tu mamy widza, który się trafił niechcący, tak chcący, jechał po okolicy, zajechał i mówi, że pomoże. No i pomaga chłopak. Yy, gruber wpuszczony bardzo głęboko, aż za głęboko na dobrą sprawę, ale to wszystko w ramach jeszcze testów i czekam, kiedy będą strzelać poszczególne yy, grządziele. Jak będą strzelać śruby, wszystko mam tak awaryjnie, żeby to właśnie yy, z powrotem złożyć. No i testując to wszystko, jeszcze czeka mnie duża kwestia dopracowania, ale to będę robił sobie stopniowo w trakcie właśnie takich prac polowych i tak dalej, będę dopracowywał cały sprzęt.
Jak na razie wszystko idzie dobrze. Tak jakby zgodnie z planem. To był właśnie maks doładowania. Ale nie chcecie wiedzieć, na jakiej głębokości szedł gruber. Zaraz zrobimy ujęcia z zewnątrz i wszystko będzie widać. Do zero przecinek osiem bara, więcej nie jest w stanie nadmuchać. I teraz pytanie, czy jest to spowodowane jeszcze zbyt małą dawką paliwa, czy jednak tym szwankującym cylindrem, ale tak jak w trakcie pracy nie czuć, żeby ten cylinder nie pracował. Wszystko wychodzi na to tak, jakby pracowało, tak? Ale to i tak jest za szybko jechane. I jeszcze raz. Eee, tak jak w trakcie roboty, tak jak jeżdżę, pracuję, testuję i tak dalej, to nie czuć, żeby ten cylinder nie domagał. Tak jakby wszystko szło normalnie, nie czuć żadnego niepracującego cylindra, tak to nazwę, tak? Wszystko szło tak jak wszystko idzie, znaczy tak jak trzeba. Aktualnie to z Grubera zrobiłem sobie agregat bezorkowy, tylko że ta przeróbka, modernizacja polegała na tym, że po prostu zmieniłem silnik w ciągniku na większy.
Są jeszcze mokre punkty.
Dobra, zjechałem do domu. Podziękowania dla widza Kamila za nagrywanie i chęć jazdy e, przez pół dnia e, ze mną w ciągniku. No i co, drodzy widzowie, jest dobrze, nie? Jest potęga, jest moc, wszystko fajnie, ale jeszcze jest ten ciut niedosytu, jeszcze troszeczkę mu brakuje. I te troszeczkę, troszeczkę, ale dojdziemy do tego finału, do tego pełnego, e, pełnego, pełnego zakresu mocy, który chcę tutaj osiągnąć. To jeszcze nie będzie te czterysta. E, I mam teraz właśnie dalej ten dylemat. E, tak jak wspominałem wcześniej, co do czego, co z czym, ale coś mam takie jeszcze kolejne przeczucie, że chyba pompa wtryskowa yy, będzie za mała przy tym silniku. Dlaczego? Dokonałem jeszcze dostrojenia dawki paliwa. Dodałem jeszcze dawkę paliwa, jeszcze w ciągu tam nagrań i tak dalej. Yy, I właśnie już mi się skończyła śrubka od, od regulacji i już nie mogę więcej dodać. I teraz nie wiem, jak to zrobić. I jak widzieliście, zadymienie cały czas nie jest spore i nie ma takiej właśnie, no, jeszcze pełnej mocy do ładowania.
I, i, i. No i właśnie tu się chyba kończą możliwości pompy wtryskowej teraz na tym silniku. Kolega Sergiej mówił mi, że to ta pompa nie, nie może nie wydolić do tego właśnie silnika, pod te końcówki wtrysków i tak dalej. No i chyba jednak będzie miało to miejsce. Jeszcze, jeszcze kilka dni regulacji, kilka dni zabawy, ale może być też tak, że chyba zapożyczę jedną pompę z K siedemset trzy M i założę do tego silnika. Też się by rozwiązała sprawa z tym cylindrem, czy to jednak wina pompy, czy nie. Mam takie skromne przemyślenie. Ale powiedzcie sami, co o tym wszystkim myślicie w komentarzach. Czekam na gorącą dyskusję, ponieważ lubię z wami dyskutować. A teraz, mimo że się trochę zachmurzyło, już tam w oddali chodzi K siedemset numer jeden. Siadam i jadę próbować orać. Jadę zobaczyć, czy w tym miejscu, gdzie ostatnio się utopiłem, czy już obeschło na tyle, że można spokojnie e, ruszyć z robotą. No i właśnie, kurwa, pojechałem. Chciałem podnieść pług, a tu nagle... I haha. I to by było na tyle z dzisiejszej roboty i w dzisiejszym odcinku. Moi drodzy widzowie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.